No gdzie tam, ja w takie pierdoły to w ogóle nie wierzę, nie wiem w ogóle kto to wymyślił, bo tyle super innych sportowców z innych krajów niosło tą flagę, więc ja w ogóle nie wiem, co to jest. Poza tym jakbym była taka przesądna, to nie wiem, to miałabym bardzo ciężkie i trudne życie, bo bym musiała wierzyć, nie wiem, w te koty, w ogóle w to nie wierzę, w ogóle o tym nawet nie pomyślałam.
Cześć Olu, witam serdecznie.
Witam, witam.
Zapowiedziałem cię tak dosyć mocno, że dziękujemy ci mocno za walkę w Pekinie, bo walka była fantastyczna. Wszystkim kibicom twoja walka z Ledecką i w ogóle twoje występy w igrzyskach bardzo się podobały, ale powiedz mi, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ciebie. Dla ciebie te igrzyska były bardziej słodkie czy bardziej gorzkie?
Takie słodko-gorzkie, ja bym powiedziała, bo no troszeczkę jeszcze mam niedosyt po tym moim starcie i jest we mnie dużo tej złości sportowej. No jednak liczyłam tutaj na zupełnie inny wynik, ale no bycie ósmą zawodniczką na świecie to nie jest wstyd i myślę, że też mogę być z tego dumna, tylko potrzebuję jeszcze troszeczkę czasu, <laughs> żeby być po prostu tą dumną.
Mhm. Powiedz mi, czy w momencie, kiedy się dowiedziałaś, że w ćwierćfinale startujesz z Ledecką, to mocno cię to załamało?
Nie, no gdzie tam? To są zawody, na zawodach może się wszystko wydarzyć. Poza tym my jeździłyśmy ze sobą na treningach, udało mi się nawet parę razy z nią wygrać tam w przejazdach, więc wiedziałam, że można z nią wygrać, no ale trzeba walczyć, ale no niestety tego dnia ona jeździła po prostu idealnie, naprawdę była tak szybka, że próbowałam wszystkiego, na koniec upadłam, no bo tylko tyle mi zostało ryzykować do samego końca i próbować z nią wygrać.
Mhm. A powiedz mi, myślałaś sobie czasem, co by było gdyby? Co by było, gdybyś nie trafiła na Ledecką? Co by było, gdybyś ją pokonała? No, wspaniałe historie by się przed tobą otworzyły.
No troszeczkę sobie pogdybałam, wiadomo, ale no nic, nie mam już na to wpływu, już jak to się mówi, mleko się rozlało i, no i tak samo nie ma co gdybać, bo gdyby babka miała wąsy, to by była dziadkiem, jak ja to zawsze mówię. No szkoda, kurczę, szkoda szczerze mojego drugiego przejazdu kwalifikacyjnego, bo podczas niego uderzyłam w bramę startową, bo za wcześnie wystartowałam i to mnie strasznie przytrzymało. Na tej pierwszej sekcji nie miałam w ogóle prędkości, musiałam nadganiać, no i niestety zajęłam to 8. miejsce w kwalifikacjach. Więc wiedziałam od samego początku, że będę skazana na Ester. No ale no zostało mi tylko z nią walczyć, no nie udało się tym razem.
Powiedz mi, jakie są wasze relacje pomiędzy zawodniczkami? Wy się lubicie, czy jest taka mocna rywalizacja i raczej obchodzicie siebie szerokim łukiem?
Nie, nas jest za mało w tym Pucharze Świata, żeśmy się obchodziły tak szerokim łukiem, ale no my się znamy wszystkie, ja się przyjaźnię z wieloma dziewczynami, czy nawet z Danielą Ulbing, która wygrała, czy z Michelle Decker, która była czwarta, więc ja się bardzo cieszyłam z ich jak gdyby wyników, tak samo z Glorią Kotnik, która była trzecia. No my się znamy jednak lata, spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, spotykamy się też na lodowcach, gdzie razem trenujemy, więc raczej to są przyjaźnie, no wiadomo, każdy walczy podczas tych przejazdów, podczas zawodów, ale no, jesteśmy koleżankami.
Powiedz, bo to były twoje trzecie igrzyska, zaliczyłaś takiego piłkarskiego hat-tricka, no ale czwórka wygląda jeszcze lepiej. Myślisz o Mediolanie Cortina d'Ampezzo?
Jeszcze nie, dopiero co się te igrzyska skończyły, <laughs> więc to jest dopiero za 4 lata. No zobaczymy, jak będzie. Nie mówię nie, nie mówię tak. Na razie mnie deska cieszy, więc jeżdżę dalej i zobaczymy, jak długo.
Mhm. Powiedz mi, bo wiele się mówiło podczas igrzysk w Pekinie o tych obostrzeniach, o tym, że Chińczycy bardzo tak restrykcyjnie do wszystkiego, aż do przesady do wszystkiego restrykcyjnie podchodzili. Ty na własnej skórze odczułaś te ich restrykcje?
No może irytujące były te codzienne testy, bo zaczynaliśmy dzień od testu i pani wbijała tak patyczka, że <laughs> czasem bolało później przez cały dzień, jak wbiła w gardło, bo nie patyczkowali się z nami. Ale no, oprócz noszenia tych masek, dezynfekcji ciągłej rąk, to myślę, że nie było tak źle z tymi obostrzeniami.
Mhm. Powiedz mi, no bo poza jednym medalem Dawida Kubackiego nasi sportowcy, nasi olimpijczycy pewnie wrócą bez kolejnych medali. No obym się mylił, ale pewnie więcej tego nie będzie. Co jest powodem tego twoim zdaniem? To jest brak takiej zimowej infrastruktury w Polsce?
Znaczy się, ja nie jestem ekspertem, więc mi tutaj nie oceniać to. Myślę, że problemem jest to, że jest młoda kadra, bo w większości dyscyplin są młodzi zawodnicy, więc oni potrzebują kilka lat, żeby wyjść na ten najwyższy poziom światowy. No na pewno już jest sukcesem samo zakwalifikowanie się na igrzyska, bo to wcale nie jest takie łatwe. Więc ja wszystkim gratuluję, którzy tam pojechali i każdy walczył na tyle, na ile było go stać. No myślę, że potrzebują, tak jak mówię, czasu jeszcze, bo no nie jesteśmy, nie oszukujmy się, nie jesteśmy krajem alpejskim i nie jesteśmy jakąś krainą sportów zimowych, więc no my potrzebujemy troszeczkę więcej czasu na to, żeby te sukcesy przyszły.
A powiedz, Ola, jak to jest, jeżeli chodzi o twoje możliwości przygotowań treningów w Polsce? Czy ty masz gdzie trenować? Czy ty masz takie fajne warunki w Polsce, żeby trenować? Czy żeby naprawdę się dobrze przygotować, to musisz z deską wyjechać za granicę?
No powiem tak, przez ten cały sezon byłam na treningu w Polsce 2 razy, <laughs> więc to chyba mówi, jakie są warunki w Polsce do przygotowania. Nie, no my siedzimy cały czas za granicą.
No też tutaj jest problem, że my musimy trenować na lodowcach, bo my trenujemy jednak w lecie, począwszy od końca sierpnia do listopada. No u nas nie ma śniegu, więc nie ma jak trenować. No później w sezonie też jest różnie z tym śniegiem, różne są warunki, też nie wszystkie ośrodki chcą się dla nas otwierać, bo turyści, więc głównie siedzimy jednak za granicą. W lecie jedynie trenujemy w cosach tutaj naszych w Polsce, ale to jest takie przygotowanie na siłowni. Ale deska tylko za granicą, Austria, Włochy, Szwajcaria.
Ola, jeszcze na koniec chciałem cię zapytać o klątwę chorążego. Czy przeżywałaś to, że jak już kurczę niosę tę flagę, to dobrze nie będzie podczas tych igrzysk?
<laughs> No gdzie tam, ja w takie pierdoły to w ogóle nie wierzę, nie wiem w ogóle kto to wymyślił, bo tyle super innych sportowców z innych krajów niosło tą flagę, więc ja w ogóle nie wiem, co to jest. Poza tym jakbym była taka przesądna, to nie wiem, to miałabym bardzo ciężkie i trudne życie, bo bym musiała wierzyć, nie wiem, w te koty, w ogóle w to nie wierzę, w ogóle o tym nawet nie pomyślałam, bardziej to traktowałam jako taki honor, no prawda, to jest flaga, zostałam wybrana, no, dla mnie to było wielkie wyróżnienie i naprawdę super emocje. I szczerze mnie nawet tam flaga jeszcze bardziej zmotywowała, żebym mogła później flagę wziąć na przykład na podium. No nie udało się.
<laughs> Ola, bardzo ci dziękuję za rozmowę i kolejnych sukcesów.